Codzienna modlitwa wieczorna. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, dzisiejszego wieczora przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i miłości. Dziękuję Ci za kolejny dzień życia, za piękno Twojego stworzenia, które mnie otacza. Dziękuję za uśmiechy i dobre słowa, które dzisiaj odebrałem, za miłość i wsparcie, jakie znajduję w rodzinie i przyjaciołach. Dziękuję Ci, Panie, za moje zdrowie, za chwile radości i za wyzwania, które pomagają mi rosnąć. Dziękuję za Twoją nieustającą opiekę, którą doświadczam każdego dnia, nawet gdy nie jestem tego w pełni świadomy. Dziękuję Ci również za Twoje niezliczone błogosławieństwa, zarówno te widoczne, jak i te ukryte, za każdy znak Twojej obecności w moim życiu. Dziękuję za moją wiarę, która jest dla mnie światłem i przewodnikiem, za Twoje słowo, które mnie prowadzi, i za sakramenty, które umacniają mojego ducha. Dziękuję Ci za Twoją niekończącą się cierpliwość, za Twoje przebaczenie i miłosierdzie, które są dla mnie źródłem nadziei i pocieszenia. Za wszystkie dobre rzeczy, które wydarzyły się dzisiaj, zarówno te duże, jak i małe, składam Ci, Panie, moją wdzięczność. Panie, w tej cichej chwili wieczornej staję przed Tobą z sercem obciążonym moimi błędami i słabościami. Uznaję przed Tobą wszystkie moje grzechy, błędne wybory i zaniedbania tego dnia. Przyznaję się do mojej niecierpliwości, do słów wypowiedzianych w gniewie, do chwil, gdy moje myśli i czyny nie były zgodne z Twoją wolą. Wyznaję także moje zaniedbania w miłości i trosce o innych. Przepraszam za każdy moment, gdy mój egoizm i skupienie na sobie przesłoniły potrzeby bliźnich. Przyznaję się do mojej obojętności wobec cierpienia innych, do momentów, gdy mogłem okazać dobroć, lecz wybrałem milczenie lub zignorowanie. Panie, żałuję za te wszystkie razy, kiedy pozwoliłem, aby pokusy i złe nawyki zdominowały moje działania. Wyznaję moje słabości i proszę o Twoje miłosierdzie. Proszę o przebaczenie za wszystkie moje grzechy, zarówno te znane, jak i nieznane, świadome i nieświadome. Przez Twoje miłosierdzie, Panie, naucz mnie żyć z większą miłością, cierpliwością i wyrozumiałością. Pomóż mi wzrastać w cnocie i dobru, abym mógł lepiej służyć Tobie i moim bliźnim. Miłosierny Ojcze, zwracam się do Ciebie z prośbą o pomoc i ochronę. Ty znasz wszystkie moje troski, obawy i wyzwania, które przede mną stoją.
Proszę Cię, daj mi mądrość, siłę i odwagę, aby sprostać im zgodnie z Twoją wolą. Panie, Ty wiesz, jak często czuję się zagubiony, przestraszony, a czasem przytłoczony obowiązkami i problemami dnia codziennego. Proszę, prowadź mnie swoją mądrą ręką, abym mógł znaleźć właściwą drogę i podejmować decyzje, które są Tobie miłe. Daj mi spokój serca i umysłu, zwłaszcza w tych chwilach, gdy niepokój zagraża mojemu spokojowi. Ochroń mnie, Panie, i moją rodzinę, przyjaciół oraz wszystkich, którzy są mi bliscy. Strzeż nas w nocy, podczas snu i w ciągu dnia, gdy podejmujemy nasze codzienne zadania. Niech Twoja łaskawa ręka będzie nad nami, chroniąc nas przed wszelkim złem, niebezpieczeństwem i krzywdą. Wszystkie te prośby składam przed Tobą, ufając, że Twoje miłosierdzie i miłość nigdy mnie nie opuszczą. Wszechmogący Boże, w tej chwili modlitwy pragnę również pamiętać o innych, niosąc przed Ciebie ich potrzeby i prośby. Ty znasz każde serce i każdą sytuację, dlatego z ufnością polecam Ci wszystkich moich bliskich, rodziny, przyjaciół, a także tych, z którymi spotkałem się dzisiaj i tych, którzy są daleko. Proszę Cię, Boże, błogosław i ochraniaj moich bliskich. Daj im zdrowie, siłę i pokój serca. Bądź z nimi w ich trudnościach, niepewnościach i w każdym wyzwaniu, z jakim się zmagają. Daj im mądrość i prowadzenie w podejmowaniu decyzji oraz otocz ich swoją miłością i opieką. Panie, pamiętaj także o tych, którzy cierpią, o chorych, samotnych, zranionych i zagubionych. Dotknij ich swoją uzdrawiającą ręką, daj im pocieszenie i nadzieję. Niech znajdą wsparcie i miłość w swoim otoczeniu, a przede wszystkim w Tobie. Ojcze, proszę także za naszą wspólnotę, nasz kraj i świat. Daj nam pokój, sprawiedliwość i wzajemne zrozumienie. Pomóż nam budować społeczeństwo oparte na miłości, szacunku i dobru wspólnym. Wszystkie te intencje, Panie, składam w Twoich rękach, ufając, że Twoje miłosierdzie i miłość obejmą każdą potrzebującą duszę. Przez Chrystusa, Pana naszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.